Witam, jestem Kanahani, a dzisiaj powiem Wam co nieco o tym, kiedy używać, a kiedy nie używać blura, czyli narzędzia do rozmazywania. Nie skupiam się tutaj na specjalnych rodzajach blura, takich jak na przykład poruszenie, które są przydatne do różnych technik, na przykład takich jak prosty sposób na deszcz. Mowa tu o najzwyczajniejszej w świecie kropelce, dostępnej w większości programów graficznych. Tyle słowem wstępu. Rozmazywanie tła. Wiele początkujących osób ma w zwyczaju rozmazywać tło. Na ogół jest to błąd. Rozmazane plamy tła wyglądają dużo gorzej niż zwykłe ostre kontury. Owe rozmazane plamy tła są dobrą bazą kolorystyczną do dalszego malowania, jednak naprawdę sporo osób zostawia to właśnie w takim stanie. Tak nawiasem mówiąc, sama na początku popełniałam ten błąd. Oto przykład. Rozmazywanie tła jest przydatne przy tak zwanym focusingu. Często na zdjęciach czy ujęciach filmowych kamera jest skupiona na postaci z przodu, a tło z tyłu jest niewyraźne. Oto kilka przykładów znalezionych w Google. Jednak miejsca, na których kamera się nie skupia, nie są bezkształtną, rozmazaną masą. Poprawny efekt można osiągnąć, tworząc normalne, szczegółowe tło, a następnie delikatne rozmazanie go. Rozmazywanie kolorów i cieni. Początkujący rozmazują nie tylko tła, rozmazują też kolory oraz cienie. W zasadzie rozmazują wszystko. Jest to błąd. Tak jak w wypadku tła, rozmazana, bezkształtna plama wygląda dużo gorzej niż zwykłe ostre kontury. Aby nie wyglądało to jak bezsensowne, brzydkie kształty, możemy zaznaczyć konturem fakturę danego obiektu lub pomniejsze kształty, takie jak futro czy fałdki ubrań. Co zrobić jednak, jeśli chcemy gładkie przejścia pomiędzy kolorami? Jest parę ciekawych technik, które wyglądają dużo lepiej niż blur. Bardziej szczegółowo omawiam je w poniższym filmie. Jak klikniecie miniaturkę, to przeniesie Was do właśnie tego filmu. Czy blur jest przydatny? Owszem, jest. W innym wypadku to narzędzie by nie powstało. Do czego więc można go użyć? Blur jest przydatny przy wcześniej wspomnianym efekcie focusingu. Delikatne rozmazanie może być użyte w wypadku, kiedy dana krawędź jest zbyt ostra i się rozpikselowała. Narzędzie to nadaje się do nadania efektu ruchu dynamicznym obiektom poprzez lekkie rozmazanie ich. Istnieje wiele technik rysowania wykorzystujących to narzędzie, jednak nie powinno być ono tym najczęściej używanym. Rozmazane plamy nadają się jako baza do dalszego rysowania. Podsumowując, nie rozmazuj wszystkiego. Ostry, wyraźny obraz wygląda dużo lepiej. Blur jest użytecznym narzędziem, jednak co za dużo, to niezdrowo. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i okaże się przydatny. Jeśli chcesz być na bieżąco z materiałami, zasubskrybuj mój kanał. Zachęcam do oceniania tego filmu, a także zostawienia śladu po sobie w komentarzu w postaci opinii o materiale lub propozycji na kolejny poradnik. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.